szesnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Tragiczna data śmierci pięćdziesięciu członków Gwardii Ludowej i Polskiej Partii Robotniczej. Dziś pamięć ich uczcili przedstawiciele rządu, członkowie partii, towarzysze broni i nieprzeliczone tłumy mieszkańców Warszawy. Pętle niemieckich szubienic przerwały nić życia niestrudzonych działaczy robotniczych, bojowników o wolność i lud. Ponieśli śmierć za świętą sprawę niepodległości. Cześć ich pamięci. W rocznicę pamiętnej bitwy pod Lenino odbył się na cmentarzu wojskowym na Powązkach pogrzeb żołnierzy dywizji kościuszkowskiej. Majora Felicjana Łysakowskiego, działacza Związku Nauczycielstwa Polskiego. Kapitana Lucjana Szenwalda, poety kościuszkowca. Tragicznym zrządzeniem losu śmierć spotkała ich, gdy ze zwycięską armią polską wkraczali do wyzwolonego kraju. Lucjan Szenwald po bitwie pod Lenino napisał w jednym ze swych wierszy.
Jeśli do kraju, co już blisko, przyjdziemy jak na miejsce zbrodni oglądać siwe popielisko, deptać zbielale czerwie ogni, to my do prac nawyklą ręką z pustynnych zgliszcz, z bezludnych ruin Polskę swobodną, silną, piękną, tak nam dopomóż odbudujem.
W Słomnikach pod Krakowem odbyła się żałobna manifestacja ku czci działacza Stronnictwa Ludowego Tomasza Nocznickiego. W przewiezieniu zwłok do rodzinnej wsi Lipie w powiecie grójeckim wzięli udział tysiącne rzesze chłopów, robotników i młodzieży. Marszałek Sejmu Kowalski udekorował trumnę Tomasza Nocznickiego wstęgą orderu Polonia Restituta.
Wieś Rachodoszcze w powiecie zamojskim była jednym z głównych ośrodków nieustępliwej walki ludu polskiego z niemieckim okupantem. W uznaniu zasług poniesionych w walce podziemnej bohaterska wieś odznaczona została Krzyżem Grunwaldu. Kilkakrotne krwawe pacyfikacje niemieckie zrównały z ziemią większość gospodarstw. Rachodoszczanie nie dali za wygraną. Jak ongiś w walce z okupantem, tak dziś przodują w dziele odbudowy. Ogółem stanęło już pod dachem ponad sto nowych budynków. Mieszkańcy Rachodoszcza są przykładem niezmożonej siły i wytrwałości ludu polskiego. Szczęść im Boże na nowych gospodarstwach. Do Belwederu przybyli mili goście, delegacja krakowiaków i górali. Na zakończenie pomyślnego roku pracy przyszli złożyć panu prezydentowi życzenia, wręczając przy okazji szereg upominków. Szczególnie podobała się panu prezydentowi piękna skrzynia krakowska, dzieło rąk artystów ludowych. Na zakończenie wizyty taniec góralski. A teraz siarczysty krakowiaczek w najprawdziwszym krakowskim wydaniu. Robotnicze Towarzystwo Przyjaciół Dzieci prowadzi w Rudzie Pabianickiej pod Łodzią prewentorium przeciwgruźlicze. Młodzież wyrwana z ciężkich warunków życia znajduje tu serdeczną opiekę. Zabiegi lekarskie szybko przywracają zdrowie. Waga wykazuje, że mala Bogusia Bartczakówna wkrótce wróci do mamusi. W jadalni prewentorium odbywa się codziennie konkurs małych żarloków. Zwycięża jak dotąd mala Lucynka. Praca i życie dziecka w przedszkolu oto temat interesującej wystawy urządzonej ostatnio w Łodzi. Nie każdą mamusię stać na kupno drogich zabawek, ale mały majster klepka potrafi wykonać je samodzielnie z plasteliny, szyszek lub drzewa. W sklepiku zawsze pełno klientów. Sprzedawczynie są wzorem uprzejmości. Oto szkoła dobrych gospodyń.
Wieczorem, gdy laleczki już śpią, ich rodzice oglądają w teatrze Chińskie Cienie. W Łodzi literaci wzięli się do handlu, przeznaczając dochód na odbudowę Warszawy. Każdy mógł tu nabyć książkę wraz ze świeżym, ciepłym jeszcze autografem. Popularny autor książek dla dzieci Jan Brzechwa. Książkę podpisuje Janusz Minkiewicz w towarzystwie Brandysa i Pollaka. Dygat, autor Jeziora Bodeńskiego, za nim w berecie Pasternak. Jak widać, literaci cieszyli się wielkim powodzeniem. W dniu imienin Twej Jadwigi kup balonik na rzecz Ligi. Oto hasło, pod którym świętowały w tym roku warszawskie Jadwigi, Jadwinie, Jadzie i Jagódki. Warszawiacy zamiast kwiatów kupowali baloniki Ligi Lotniczej. A teraz z balonikiem na rzecz Ligi skok w objęcia swej Jadwigi. Miła pani Jadzia Wrońska jest jedną z kandydatek do Nagrody Ekspresu Wieczornego za największą ilość otrzymanych baloników. Japonię nawiedziły katastrofalne deszcze i huragany powodujące gwałtowny przybór wód. Rzeki wystąpiły z brzegów, zalewając około piętnastu tysięcy kilometrów kwadratowych. Jest to największa klęska powodzi od czasu wojny. W wezbranych falach znalazło śmierć ponad dwa i pół tysiąca ludzi. Na tratwach i wysokich groblach chronią się zziębnięci i wygłodniali uciekinierzy. Wasyl Tiszkin spod Stawropola jest chyba najstarszym mieszkańcem Związku Radzieckiego. Urodził się w roku tysiąc osiemset piątym, dzisiaj liczy sto czterdzieści dwa lata. Staruszek, który nigdy nie chorował, jest zdania, że ruch i praca na świeżym powietrzu jest źródłem jego zdrowia. W młodości zajmował się rybołówstwem, obecnie jest bednarzem. Tiszkin nauczył się czytać i pisać mając sto lat i odtąd codziennie rano poświęca godzinkę na lekturę dzienników.
W dniu urodzin prapraprapradziadka schodzą się praprapraprawnuczki. Na stole pojawia się ulubiony przysmak dzieci, plastry aromatycznego miodu. Dwuletnia Lilka młodsza jest od staruszka o równe sto czterdzieści lat.